Oh my god, jak ja wyglądam. Hi guys, witam was na naszym kanale i dzisiaj przychodzę do was z drugim przełazem. Drugim przełazem, oh my god, oh my god, oh my god. Ten outfit coś tak. Powiem, że miałam dzisiaj wstać wcześniej, wstałam jakoś 5:30, a musiałam jeszcze włosy umyć. Ciekawie, ciekawie. I co dzisiaj ponoć Ola chciała otworzyć kalendarze, więc zobaczymy, czy otworzy je. To pewnie zobaczycie. Albo nie. <laughs> No i co? Dzisiaj mam kartkówkę z angielskiego, wczoraj się uczyłam. Wydaje mi się, że umiem. Aczkolwiek pewnie trafię na te słówka, których nie umiem, albo które mi się zapomną, albo popełnię jakąś literówkę, jak zawsze. I dzisiaj będę jeszcze pisać sprawdzian z logistyki. Tak, i nie mam informatyki, mam laboratorium, więc super. A tak muszę pokazać trochę.
Jest super.
<laughs>
Tak, robię tylko dlatego, żeby cukiera sobie
Tu jest. No ale muszę pokazać, co to jest, bo ludzie się nie domyślą. To jest kinderek, dobrze, i drugi.
<gasps> Milky Way. Jeszcze 4 opakowania. Moje. Idę stąd.
Co tu się stało? Co tu się stało? Co to kadr? Dobrze. Więc mamy 6:31. Ja zrobiłam sobie śniadanko. Pakuję oczywiście. I co? W sumie dzisiaj mam spoko lekcję. Nie miałam w ogóle motywacji, żeby wstać, ale wstałam, udało się. I co? Dzisiaj w sumie chyba już mogę wam powiedzieć... O, muszę czatkę spakować. Już chyba mogę wam powiedzieć. Dzisiaj będę farbowała włosy. A w sumie to już widzieliście po tytule. No. Zapomniałam. No a tak, dzisiaj będę farbowała włosy normalnie. O, okej, mogę. Ale jeszcze nie wiecie, na jaki kolor. To wam później pokażę, bo nie mam czasu za bardzo. Okulary. Muszę je wyczyścić, bo ja ich nadal nie wyczyściłam od wczoraj. Miałam je wyczyścić, bo mam nadal brudne. I to wszystko. I co? Widzimy się później. See ya!
I guess I really don't know what Christmas is all about.
Jak ja wyglądam.
Isn't there anyone who knows what Christmas is all about?
I can tell you what Christmas is all about.
Ja mam tak. Ona ma brudne okulary, może ja po prostu je zdejmę. Więc mówiłam wam, że będę farbowała włosy. No i robimy to teraz, robimy to teraz. Ale tak na początku jeszcze powiedzmy, jak dzisiaj wyglądał mój dzień. Czy ja pisałam coś dzisiaj? Tak, pisałam angielski. <sighs> Napisałam hot, a nie bullying, bowling, coś takiego. Nie wiem, jak to się tam wymawia i... <sighs> Załamana jestem, załamana samą sobą normalnie. No, ale nie, wydaje mi się, że dwuja na pewno będzie z tego. Możliwe, że zrobiłam jakąś literówkę, to jest bardzo prawdopodobne. To, będziemy farbować te włosy, jeszcze wam powiem jaki kolor, tylko ja się najpierw przebiorę, bo wiecie, żeby się nie ubrudzić, wiadomo. Przebrałam się, ubrałam jakąś taką, wiecie, koszulkę, w której w sumie nie chodzę. No i co, farbujemy, farbujemy. Ja jeszcze, a właśnie muszę naszyjnik zdjąć. Powiem wam, że ja planowałam pofarbować te włosy jakoś 2 miesiące temu, półtorej miesiąca temu kupiłam farbę. Moje włosy to jest jakieś, jakby nie czesałam ich odkąd wróciłam do domu, więc jakby tego tak wyglądają. No i co? Ja wam pokazuję farbę. Ej, no u was to przekłamuje, okropnie to przekłamuje. Mam wrażenie, no naprawdę, u was to przekłamuje. O, może jednak nie. A nie wiem, no trochę na pewno przekłamuję. Mam dwa. Wydaje mi się, że jedno mi starczy, bo nie będę jakoś nie wiadomo ile farbowała. No i co? Muszę tylko jakiś grzebień znaleźć, żeby zrobić przedziałek dobrze. Dobra, mamy grzebień. Zamknę szufladę. I jeszcze pójdę po lusterko. W sumie nie wiem, jak wam powiedzieć, jak ja zamierzam pofarbować te włosy. Może mam tutaj gdzieś tutaj zdjęcie jednej z członkini z ITZ. Tak, to było ITZ. Nie chcę mówić jej imienia, bo nie za bardzo wiem, jakie jej imię się wymawia. I to ma być coś w tym stylu, tylko w mojej wersji. Dobra, musimy zrobić po pierwsze przedziałek. Idealny przedziałek, bo on musi być na środku, na środku, na środku. Czuję, że z tym będzie problem. Nie no, dam radę jakoś, nie? <laughs> Chyba. A może wiecie co? Może ja poproszę o to Marysię i ona mi od razu tutaj zrobi przedziałek, bo nie zrobię tego z tyłu na pewno. Na pewno mi się nie uda zrobić z tyłu jakby dobrze, bo i tak nie będę widziała tego. Więc spytam się Marysi, czy mi zrobi. No, nie ma innego wyboru. <laughs> No i co? Jeszcze muszę przeczytać, jak to tutaj robić, bo ja to farbowałam już tą farbą, ale nie pamiętam już, bo to było dość dawno. Dobrze, wracam. Jak widzicie, tak wyglądam, tak wyglądam. Tak to mamy mniej więcej być pofarbowane. Może się to wydawać nierówne, aczkolwiek ja wierzę w umiejętności Marysi. Albo jednak jej nie wierzę. Więc ogólnie to Marysia będzie mi pomagała, bo nie pofarbuję sobie z tyłu. <laughs> Dobrze, więc mamy. Tak to wygląda. Gdzie widzicie?
Jack Frost nipping at your nose. So I'm offering this simple phrase.
I just want a little bit peace. Peace. And love. Peace.
Although it's been said many
Więc ja wszystko będę robiła do telefonu, bo nawet gdy tutaj mam lustro, to i tak nie widzę, bo jestem ślepa.
Bye bye.
Bye bye.
times, many ways, Merry Christmas to you. Chestnut roasting,
Nie! Nie! Ja pier... Martyna i czynności manualne. Tak, dokładnie. Ja pierdzielę, no nie mogę. A trzeba połowę czoła. Dobra, nie połowę, ale... Ja pierdzielę. No nie mogę, normalnie.
Jack Frost nipping at your nose. So I'm offering this simple phrase. Although it's been said.
Oh no, oh no, oh no, ja tak wzięłam do tyłu te ręce i tak wiecie, tam chciałam jeszcze, wiecie, jakby coś tam jeszcze nie było zafarbowane, ale wydaje mi się, że już wszędzie jest. Właśnie się pytałam ze 100 razy chyba. A ja zapomniałam, że jeszcze tutaj mam farbę. Widzicie, jaki ja mam talent do farbowania włosów, ale to wszystko dlatego, że ja nie farbuję całych włosów, bo jak farbowałam całe włosy, to normalnie na chillu. I jak w tamtym roku... W tamtym roku? Kiedy to było? Nie wiem, kiedyś też farbowałam włosy na YouTubie. I miałam jak się zdejmuje rękawiczki i chyba to dobrze nawet zrobiłam, a teraz... Dobrze, dobrze, chyba dobrze. Już wam mówię, która jest godzina. Jest 19:58, więc trochę to podtrzymałam. Już tak mi się, wiecie, zrobiło, że no to <laughs> jest prawie, że... No dobra, może nie jest suche, ale tak wiecie. Już za bardzo mi się nie odbija na koszulce. No i co? Ja idę coś zmywać i później suszymy. Właśnie zastanawiam się, czy nie umyć jeszcze włosów, bo no mam takie trochę tłuste, tak troszeczkę, więc przy okazji bym mogła umyć włosy. Chyba to <laughs> zrobię po prostu.
Zrobiłam sobie kakałko. Tak wyglądają moje włosy? Nie wiem, czy mam idealnie przedziałek. No nieważne. Proszę bardzo, proszę bardzo. Myślałam szczerze, że to będzie bardziej widać, bo ostatnio jak ja farbowałam, to było to bardziej widać. Dobrze, kochani, więc mamy już kolejny dzień. Wczoraj do was gadałam i w ogóle, ale telefon mi się rozładował. No, więc musiałam go <laughs> podłączyć. A później stwierdziłam, że no muszę zmontować film i jakby gdy już go zmontowałam i w ogóle tam by wleciał jakoś o 23, jakoś 30, no prawie o 24, nie? Więc stwierdziłam, że no, bez sensu wstawianie tak późno vlogmasa, więc po prostu dzisiaj go wstawię w sobotę. No i co, w ogóle rozpadał się śnieg, <laughs> rozpadał się śnieg. Pada śnieg, pada śnieg. To tak potężny, potężny, bo już jest, no już jest biało. Już jest biało. Nie wiem, czy wy to widzicie, bo mam lampę tutaj, więc no nie wiem za bardzo. To już jest trzeci. No to otworzymy kalendarz, nie? No bo dogrywam to dzisiaj, no to otworzymy kalendarz. Więc zaczynamy od Kindera. Tutaj już widziałam trójeczkę. No i co, otwieramy. To pewnie będzie taki, nie wiem jak to nazwać, no takie jajko jakby, coś takiego. Tak jak mówiłam, tak jak mówiłam. Mamy jajko, proszę bardzo. Teraz tutaj szukamy trójeczki. A, tu jest, dobra. Dobra, czy ja to na pewno otwieram? To dobrze, dobrze. Jezu, powiem wam, że teraz nie mam paznokci i tak ciężko, ciężko to otworzyć. To tyle z kalendarzy, proszę bardzo. Oczywiście, jeżeli macie jakieś pytanka, napiszcie w komentarzu, a kiedyś na nie odpowiem w jakimś vlogmasie. No i w ogóle możecie napisać, co myślicie o moich nowych włosach, bo jakby nie jest to duża zmiana, ale delikatna jest. To wszystko. Love you guys and bye bye!